Na początku tego fragmentu listu do Efezjan święty Paweł mówi, że nie zaprzestaje dziękczynienia, że ogarnia swoją modlitwą, swoim dziękczynieniem wszystkich tych braci, które dane mu było spotkać. Niech ten dzisiejszy fragment też będzie dla nas takim wezwaniem, zaproszeniem do tego, żeby może dzisiaj w tym najbliższym czasie jakoś pomyśleć też tak z wdzięcznością o tych ludziach, którzy są dookoła nas, pomyśleć z wdzięcznością o tych ludziach, których Pan Bóg też stawia na naszej drodze. Nie tylko o naszych najbliższych, nie tylko o tych, którzy, z którymi jesteśmy związani naturalnymi, rodzinnymi więzami, ale też takich ludzi mamy, mamy też wokół siebie, myślę, że wielu, że Bóg zawsze też przez innych daje nam też jakieś dobro, bo, bo w tym wyraża się też ta prawda. Jeżeli Paweł mówi o jakiejś dziękczynieniu, jakiejś wdzięczności, to znaczy, że też przez tych ludzi przychodzi do niego jakieś dobro. To znaczy, że właśnie też przez nich Bóg obdarza go jakimś dobrem. Warto sobie dzisiaj właśnie w kontekście tego fragmentu, w kontekście tego wezwania i takiego zapewnienia świętego Pawła pomyśleć właśnie z wdzięcznością o tych ludziach, o tych ludziach, przez których do mnie przychodzi jakieś dobro.
Słowa Jezusa o Duchu Świętym z dzisiejszej Ewangelii to słowa trudne, ale to mimo wszystko wciąż dobra, nie zła nowina. Dlaczego? Dlatego, że możemy być pewni obietnicy Jezusa tego, że gdy będziemy w potrzebie, Duch nigdy nas nie opuści. Gdyby przyszło nam zaświadczyć przed synagogą, czy przed sądem, czy przed jakąś władzą, właśnie o Jezusie. A po drugie, to dobra nowina z tego względu, że nie jesteśmy, i to nam dzisiaj też chce Chrystus powiedzieć, nie jesteśmy ubezwłasnowolnionymi pionkami w rękach Boga. Wręcz przeciwnie, Bóg oddał nam w nasze ręce naszą wieczność, nasze życie. Nie jest złośliwym starcem, który czyha tylko na nasze potknięcie, wręcz przeciwnie, robi wszystko, aby nas do siebie przygarnąć, do pełni życia u Niego, ale jeśli Pozytywną wolą powiemy Mu nie, On tę naszą decyzję również przyjmie i wyciągnie z niej pełne konsekwencje. Nie chodzi o to, czy wątpisz w Boże miłosierdzie, czy też w nie nie wierzysz. Chodzi o to, czy ty głęboko wierzysz w to, że nie ma dla ciebie Bożego miłosierdzia. Ten trudny fragment o grzechu przeciwko Duchowi Świętemu katechizm Kościoła katolickiego tłumaczy następująco. Miłosierdzie Boże nie zna granic, lecz ten, kto świadomie odrzuca przyjęcie ze skruchą miłosierdzia Bożego, odrzuca przebaczenie swoich grzechów i zbawienie darowane przez Ducha Świętego. Taka zatwardziałość może prowadzić do ostatecznego braku pokuty i do wiecznej zguby. Nie wierzę w miłosierdzie dla mnie. W tym zdaniu może pobrzmiewać rozpacz, zwątpienie, smutek. Wierzę, że nie ma dla mnie miłosierdzia. To jasno zadeklarowana pozytywna wiara, pozytywne zadeklarowanie tego, że ja nie wierzę w Boże miłosierdzie. I nie doszukuj się tej pozytywnej wiary w jakimś chwilowym zwątpieniu, w chwilowym smutku. Nie tak łatwo o taką pozytywną wiarę, ale od takiej pozytywnej wiary niech nas Pan Bóg chroni.
Ta seria nie mogłaby powstać bez wsparcia naszych patronów. Dziękujemy.